Cześć, tutaj Kuba, a to jest SmackDown versus Raw dwa tysiące siedem. Jesteśmy w grze SmackDown versus Raw dwa tysiące siedem. Dzisiaj zaczniemy sobie Season Mode. New, yes. Myślę, że na normalu na początku zaczniemy z pewnością, później sobie zmniejszymy, albo sorki, zwiększymy sobie poziom gry, ponieważ dawno w tą grę nie grałem, muszę przyznać, i mam takich kilku typów do wybrania. Nie będę grał swoją postacią, wybiorę sobie po prostu kogoś. Chris Benoit, Edge, może Edge, nie, John Cena nie. Kogo by tu sobie... Kurt Angle? A, nie wiem, nie wiem. Mick Foley, Randy Orton, Rob Van Dam, Shawn Michaels? Okej, nie mam pojęcia, więc zacznijmy sobie to może Triple H'em. Niech będzie. Dun, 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 dun. No i okej, co my tu mamy? Begin Week, czyli po prostu jedziemy dalej, e, dalej Locker Room. No i tutaj poziom gry i zapis. No więc jedziemy. Begin Week. Taking on the show. No i okej, Triple H kontra Big Show na Raw. Walka o pięć tysięcy dolarów w tej grze. Dun, dun, dun. Chris Benoit i Kurt Angle. To były walki tej dwójki. Niesamowite. Through this... Where's the Big Show? Panie i panowie, nadchodzi nasz przeciwnik. Big Show jeszcze we włosach. Here comes the Big Show. Dobra. I czy to będzie on? Panie i panowie, czy to będzie The Game Triple H? O tak, czas zagrać w grę. Czasy Evolution powracają. To jest nikt inny jak Triple H. Dun, dun. Dun, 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 dun.
He does look impressive.
O tak. Stary, klasyczny Triple H. Trudno mi powiedzieć, czy to wejście jest takie samo jak w W W E trzynaście, czy też inne. Ale chyba inne, trochę tak, trochę różni się trochę. No, inne jest. Ale też niby odwzorowane jest, ale inne. No tak. To jest właśnie wejście Triple H'a. Fenomenalnie. Fenomenalne wejście. Jedno z najlepszych wejść w historii całego W W E. No tak, Triple H polał się wodą, no tak. Jesus, mamy wakacje w końcu, nie? No właśnie, więc skoro mamy wakacje, to mamy lato. A z tym wiąże się, wiążą się upały, wiąże się ciepło. No i wcale się mu nie dziwię i teraz Triple H będzie mój ulubiony moment z jego wejścia. Tak jest. O tak. O Boże, jak to wygląda. Dobra. It's The Undertaker. It's Kane. It's your brother, Kane. Brat jego, przyrodni w storyline The Brothers of Destruction. Normalnie nie są braćmi. No i okej, no loading. Sta stamina system. Boże, stamina, jak ja tego nienawidzę w grach. To jest po prostu masakra. Stamina to jest najgorsze, co może być. Naprawdę. To mnie ogranicza do pewnego momentu i rozpoczynamy. Triple H kontra Big Show i wow! Ale zaczął agresywnie na początku Triple H. No i teraz jeszcze raz, o Jesus. No i po raz kolejny, no i wypada Big Show, słyszymy reakcję fanów. I Axe Handle. I jeszcze jeden Axe Handle, ale teraz wow, low blow. Low blow, obyśmy tylko nie przegrali. I Axe Handle po raz kolejny. Czy, czy to może być dźwignia? A nie wiem, chyba tak, ale puściliśmy. Dobra, cztery. I, i God Kick kontra, dobra, jak się biegało? A, Y na bazie od Xboxa i lewa gałka, czyli kierunek, dobra, co tam jeszcze było? Muszę się przyzwyczaić, ponieważ nie grałem w tą grę dobre trzy miesiące, trzy cztery miesiące i teraz wow, prosto w giganta i jeszcze jeden Axe Handle i jeszcze jeden. Dobra, postaram się zdobyć finishera, no ale jak widzimy, to teraz Triple H za to No, obrywa od Big Show'a. No i to jest właśnie trochę denerwujące, że tu trzeba naciskać wszystko.
He's big, all right, J R.
Tu trzeba wszystko naciskać, żeby wstać. Nie lepiej jeden przycisk, tylko nie. T H Q musieli, musieli, T H Q po prostu musiało dać wszystko, żeby naciskać, żeby było trudniej.
Hear you saying that, King. Sure, he'd be as amused by your sense of humor as you seem.
No ale nie oszukujmy się, trudniej nie znaczy lepiej. No, ja wolałem jednak ten stary system, dobra. No, mm, God kick. O, Jesus, panie i panowie! Pedigree! Triple H uderza. I teraz pytanie... A, dobra, tak się przypinało.
Looks like he's pouring for a pin here.
Prawa gałka na dół dla ciekawskich. Dobra. No i co teraz robi? D D T! Świetna animacja tego D D T.
You gotta give Big Show some credit, J R.
Dobra, no.
He might be slow and clumsy, but at least he's not very bright.
Czyżby? No i Triple H po raz kolejny kontruje.
Oh, you're a spring king.
Dobra. Spróbujmy teraz low blow.
Very love war, J R. And I love it when this guy goes to war.
Nie chciałem powiedzieć, spróbujmy teraz wykonać low blow.
Whoever said that cheaters never prosper certainly never saw this man in action.
Chciałem powiedzieć co innego. Dobra. Oho, znowu skontrował. I D D T po raz kolejny w tym samym miejscu. W odci-, w jednym odcinku będziemy grać sobie dwie walki, żeby było ciekawiej.
I'd ask you who you want to win this matchup, J R, but it's been pretty obvious since the start of the show who you're pulling for. I try to remain as objective as I can, King.
No serio. No i się Big Show zbagował.
Quite frankly, I'd rather see a good competitive matchup than see a particular superstar win or lose this thing.
W takim momencie. No w końcu skontrował Triple H. Okej, i teraz, a nic z tego.
Oh, come on.
Dobra, i chop.
Everyone knows you play favorites.
I Axe handle.
You're always trying to kiss up to the fans by talking up whoever they cheer.
I jeszcze jeden, dobra, chwila.
Looks like someone's heading for the district.
Wejdziemy sobie na trzecią linę. O Jezu, już musiał skontrować olbrzym. Big Show kontruje. No. Sorry, no ale kurde.
You talk about ruthless aggression.
No wstawaj, ale tu się przynajmniej gra trudniej.
Look at the way these superstars have been going after each other.
Tu się przynajmniej...
They're not playing with kid gloves, that's for sure.
O mój Boże, gra trudniej i świetny leg drop.
We knew we were gonna see a heck of a match, but this might turn out to be...
I teraz co zrobi Triple H?
No.
I aj, hip toss przerzucony został momentalnie.
Go ahead and say it, J R. All right, I will. I think this has got all the makings of a bona fide slobber knocker.
The Game nad Big Showem. No i pewnie skontruje. O, nie skontrował. Cóż za zaskoczenie. No i czyżby? Czy to jest crossface?
Boy, the submission is locked in.
To jest crossface, panie i panowie, to jest crossface. Dobra, puścimy chyba sobie to.
You can't go on without tapping out to this.
Dobra. O, mamy finishera. Nie zamierzam tak tego zostawić. Ale sorry, ale ja, ja ten, ja sobie zrobię tak, że w środku ringu albo gdzieś tego finishera wykonam, bo inaczej może mieć rope break albo coś.
These superstars sure aren't going easy on each other here tonight. What do you expect, King? This isn't ballet, you know. Oh, really, J R? Gosh, tell me more about your in-ring experience. Well, I've got a pinfall victory over Triple H to my credit.
No, chodź tu. No serio.
How about you?
Dobra, no i wiedziałem, Boże, Big Show. Nie musisz mnie aż tak zawi-, nie musisz mnie aż tak dobijać, dobra.
I don't think you care about what the fans think. That much is obvious, King. What a lowdown, despicable move that is.
Dobra, to musi być to.
I'm not sure I agree with what the crowd is chanting, J R, but I guess it's their right.
Skontr... Nie no, serio.
You're damn right it is.
Skontrował mi finisha.
It comes with the price of admission.
Serio. No i Axe handle.
No dobra, teraz spróbuję. No i podcięcie. Dobra, Triple H jest na trzeciej linie.
Oh, man, I think we're about to see a high-risk move here.
I...
Look at him feeding off the energy from this capacity crowd.
Wow! Co to w ogóle miało być?
You're not gonna win a match by insulting your
Dobra, o, mamy finishera, tego nie zauważyłem, to jest bardzo ciekawe, że jednak mamy tego finishera.
But having a crowd behind you can certainly give the adrenaline. Would you look at a blatantly illegal maneuver?
Dobra, i świetnie, świetne zaciągnięcie. I o, właśnie o to mi chodziło.
That should be a disqualification. You might be right, J R.
Teraz sobie pozwolę wykonać finishera, ale tego, panie i panowie, gut kick! I czy to będzie to? Triple H czy The Game uderzy? I to jest Pedigree! To jest Pedigree, Triple H przypina. Raz, dwa, trzy. Triple H wygrywa. Wow. What's up, Khali? No i okej, co się stanie? W. Zgoda z Big Showem? No, walka była dobra, szczerze mówiąc.
Hey, what do you think they're saying, J R? I think he impressed the Big Show here tonight.
I? Czyżby? I? O mój Boże, panie, panowie!
Look, it's Chavo Guerrero and Daivari, and they're beating Show's head in with lead pipes.
Nie wierzę w to, co widzę! Nie wierzę w to, co widzę!
Big Show's too tired.
Chavo Guerrero!
He can't pipe them off. What's going on here?
Serio?
Come on, J R. Don't play dumb.
Serio?
It's obvious. He was in on the plan to jump Big Show all along.
Nie no.
I don't believe that for a second.
Oh my god!
He looks as confused as I am.
It's Carlito!
Hey, J R, what's Carlito doing out here?
That's it. See? I told you guys. As long as the four of us stick together, there's nobody on Raw that can stop us. And that's very, very cool.
I don't understand a damn bit of what just happened. We need some answers here, and soon.
No nic, Daivari! Chavo Guerrero i Triple H. Czyżby to była stajnia? Nie chcę takiego czegoś widzieć. To jest złe, to jest po prostu niedobre. Ach, the Boogeyman, ach, ten Boogeyman. Ten, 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 ten. The where I'm... No i okej, jak widzimy, to jest nasz pokój. Mamy wiadomość od Carlito.
Hey, man, it's me, Carlito. I just wanted to thank you for all of your help last week. Me and Chavo and Daivari, we're sick of being pushed around by big dumb apes like Big Show. We're gonna prove that there's strength in numbers. And now you got no choice but to join us and help finish the job we started on Big Show. I mean, come on. What are you gonna do? Try to explain things to Big Show? Think about it. Does he seem like a reasonable person to you? Good luck in your match tonight. We'll be watching.
No i okej, Carlito życzy nam powodzenia i może jeszcze tak oprowadzę was po tym pokoju. Modowałem go tutaj w Discar Vidiego. Jak widzimy tutaj klub bar. No i co tam, odtwarzacz D V D, świetnie, kanapa. Sobie możemy zmieniać loading, loading screeny. Tu jest nasza siłownia, szatnia. No ale co my tu mamy? Mamy komputer, mamy tutaj trzy brandy, takie, o, to jest fajne, wam powiem, to jest fajne, tutaj etykietka SmackDown. No i moje trofea w tej grze, które zdobyłem. No i tutaj moje pasy, które zdobyłem. Brakuje mi jeszcze pasa Smoking Skull Championship i Million Dollar Championship, czyli pasa Million Dollar Mana albo Goldusta lub Teddy'ego DiBiase'ego lub też właśnie y, Smoking Skull Championship, czyli y, pasa Stone Colda Steve'a Austina. No i okej. Triple H kontra Viscera na dzisiejszym Raw, więc jedziemy. No i co nas czeka? Czeka nas storyline z gigantami cały czas. No ale cóż, tak to jest. Ale tak się ta gra zaczyna. Sumi. No i nadchodzi Triple H. Start the play the game.
He's coming out to the ring by himself tonight. What's happened to his friends Carlito, Chavo, and Daivari?
Dobra, wejście sobie pominiemy. Jedynie połowę wejścia mogę Vis Viscery pokazać. Viscera.
The world's largest love machine, Viscera.
Kiedyś również znana jako, znany jako Big Body V.
And the opponent, from Harlem, New York, weighing in at four hundred eighty-seven pounds, Viscera.
Viscera! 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 O, Jesus. Jesus! Psy za oknem szczekają normalnie. Kurde. Fenomenalnie. Tyn. No i czekamy, no nic. Kurt Angle. Okej, więc y, Environmental Grapple. Dobra, nieważne.
This is Jim Ross here with Jerry the King Lawler, and we welcome you to live Raw action from Providence, Rhode Island.
Viscera kontra Triple H na Monday Night Raw. No i od razu Triple H poszedł do, przeszedł do ataku.
Believe how loud these fans are, J R? They know they're about to see the greatest superstars in sports entertainment.
No i co teraz robi? No proszę bardzo, czyżby Viscera, Viscera był w poważnych tarapatach?
You're not wrong, King. The Raw superstars never fail to impress.
Triple H odbicie linii, wow!
I can't wait to get started.
Świetny knee drop i jeszcze elbow.
I Axe-Handle, ale teraz Viscera kontruje. No właściwie nic z tego, że nie kontruje, ale unika po prostu ataku.
These superstars are putting on a great match so far, J R.
I jeszcze ten elbow, przejście.
But if they drop the ball, these fans will let them hear about it.
I wow! Prosto w głowę, dobra.
I don't think that's gonna happen, King.
I jeszcze Axe-Handle, ale teraz gut kick.
These competitors know that they're... Hey, did you see that?
I zaciągnięcie.
Ring the damn bell. You can't let somebody get away with that.
Oh my god, Viscera kontruje, Viscera kontruje.
Saw it,
No i Axe-Handle headlock zapięty w zasadzie.
It's not illegal.
No i teraz przejście od Triple H'a.
His opponent telegraphed that one.
I świetny teraz snapmare prosto do narożnika.
Climbing up the turnbuckle isn't bad.
I co zrobi teraz Triple H?
It's all the ways you could come down.
Wow! Ale teraz Triple H zamieszał.
He countered that one perfectly.
Dobra, chwila. Sobie tutaj zrobię, no chodź, Viscera. God kick, a nie tak.
Boy, what a man.
Tak! Oh my god! Czyżby to było to? Pedigree! Nadchodzi Pedigree na Viscerze.
I think he countered that and make it here
Okej, no i przypięcie będzie, będą liny. Tak sam scenariusz jak na Big Show'le. Tak, na największym atlecie świata. Dobra, no i teraz po raz kolejny, wow, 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 Viscera, co ty robisz?
Boy, when you look at these superstars, it really drives home the fact that Raw is the dominant.
Ajajaj, ale trzymanie, ale trzymanie. Ale przynajmniej Irokeza ma świetnego. Dobra.
You might not like it, J R, but he's gonna do whatever it takes to win this one.
No i jeszcze raz. Okej. No i co teraz robi A J J Hunter Hearst Helmsley przelatuje przez Viscerę. Świetny hip toss, jeszcze dorzuca leg dropa.
I've been looking forward to this match all night, J R.
Dobra, Hunter, bierzemy się za Viscera.
Can't believe it's finally underway. This has been a... He's going up, J R.
Dobra, i teraz Triple H.
This could be big.
Axe-Handle, sędzia leży.
Whoops. There goes the referee.
Sędzia znokautowany.
Oh, man.
Panie i panowie, niebywałe.
And now there's no one to
Nie, Triple H, on się do tego posunie? Pedigree! Inna animacja, świetna! Pedigree.
Come on, ref.
Ale sędzia leży.
Out here.
Serio? Zaraz Viscera kickoutuje.
I think it's pretty obvious which way this one's gonna go, J R.
Dopiero teraz zauważyłem, że Viscera ma...
Well, from my perspective, this is still anybody's match.
Znaczy ja wiedziałem, że ma złote zęby wstawione po wypadku tam w ringu.
I'd like to see things from your perspective, J R, but I'd have to get my head out of my rear end first.
Ale w grze też to odwzorowali. Bardzo fajnie, no sędzia licz!
And Lord knows it's been up there for so long that that would be no easy feat.
No i no nie, no kurde, a było tak świetnie, tak pięknie było. No ale no cóż, nasz błąd. Dobra, serio, ja od razu wstanę, no to jest chamstwo.
I'd ask you who you want to win this match. Oh, no! I don't like the looks of this. He's got the bag, the Diamond King.
Dobra, no. Wow, cóż za przerzut od Viscery. Od Viscera rządzi. Dobra. I czyżby to był powerbomb?
I tell you, King, the sauce.
No, przecież skontrowałem. No, skontrowałem. Oh my god, powerbomb do narożnika.
Watching these superstars. I don't think most people appreciate
Dobra.
No i teraz, o, wyjdziemy z tego bezproblemowo.
You got to have some excellent conditioning to be able to do that.
Mam nadzieję, że za niedługo finishera sobie wykonam i jeszcze Viscera obrywa teraz całymi. I jeszcze jeden od Triple H'a, prawy sierpowy.
No dog ever peed on a moving car. Oh, that's the love name of the game.
No i low blow!
Ask the woman come up with this stuff. I don't think I want to know.
Low blow, dobra. I prawy. Triple H nie daje za wygraną. Co tam sędzia pokazuje? Co tam pokazuje sędzia?
These super...
Ja nie mam pojęcia, ale wiem jedno. To będzie pedigree po raz trzeci i ostatni. Czyżby? Viscera krwawi.
Can't be good.
Viscera krwawi.
He went
Viscera krwawi. Triple H przypina raz, dwa. I to Blood Assassin. The Celebrate Assassin. Blood Assassin. Krwawy zabójca Triple H pokonuje właśnie Viscera. Blood Assassin. Taki przydomek wrestlera. Nieźle by to wyglądało. Nawet fajnie. Ale co się stanie?
Uh-oh.
Oh my goodness!
So, and he doesn't look happy.
Panie i panowie, Big Show wchodzi do ringu.
Well, how happy would you be if you got set up for an ambush by someone you thought you could trust?
Czy to będzie to?
It looks like he's trying to calm the big man down, and I'm not sure how well that's going to work.
Serio? Triple H, ty masz walczyć.
Don't fall for it, Big Show.
Czyżby tak może? Nic z tego, panie i panowie, czy to będzie chokeslam? Chokeslam na Triple H'u.
Big Show just chokeslammed him halfway to China.
Oh my god.
He probably wishes he was in China right about now. The Big Show is not the kind of man you want to make angry, J R.
No tak jest.
How the heck is he gonna calm down this angry giant?
Ale ciekawy storyline się szykuje, wam powiem. Ciekawy. Jak nawet. Later that night? What the hell? O co chodzi? Żeby była jakaś cutscenka coś, czy coś? Nie wiem. No nic, nie ma nic, jak widzimy, jeszcze wiadomość sobie odbierzemy. Chavo!
Hey, what's up, Holmes? Chavo here. I guess you had to learn your lesson the hard way, huh?
The Chavo is here.
You think you're gonna be able to convince Big Show that you're not with us? You better think again. So what are you gonna do? You wanna team up with us and take him out once and for all? Or are you gonna keep getting yourself chokeslammed?
No tak. Chokeslammed. No i okej. No cóż, to by było na tyle z tego odcinka, dwadzieścia minutowy. Nie wiem, piszcie, czy seria wam się podoba, bo jak dla mnie początek był ciekawy. Gram tą karierę Triple H, ten Season Mode. No więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pozdrawiam, jeszcze sobie grę zapiszemy. Piszcie, kiedy chcecie następny odcinek z tej gry, bo naprawdę gra moim zdaniem prezentuje się nawet ciekawie jak do nagrywania, no więc co tu dużo mówić. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Cześć!